Pierwszy dzień rekolekcji ze wspólnotą Gwiazda Betlejemska. Dzisiaj się zjechaliśmy.
I jesteśmy w trakcie.
Tak właśnie, jesteśmy.
Dzień jeszcze się nie skończył. Teraz jest właśnie kolacja. Wszyscy poszli na pyszne, pyszne jedzonko, ale my już jesteśmy po znakomitym tak, pożywieniu, tym duchowym.
Eucharystii.
Poprowadził, przewodniczył dzisiaj brat Piotr Kapucyn, który przyjechał właśnie tutaj, żeby być z nami i nauczać nas przez całe rekolekcje.
A mówił o prostej miłości, o prostym traktowaniu słowa, dosłownie takim, jakim jest, i złożenie wszystkiego na, na Boga, na Jezusa.
I też dzisiaj pierwsze takie, co mnie dotknęło, to mówił: usłyszcie słowo. Nie słuchajcie, tylko usłyszcie.
I weźcie na serio, tak? Traktujcie Pana Boga całkiem na serio, dokładnie tacy, jacy jesteście.
Jeszcze bardzo mi się podobało, mówi, że od Pana Boga nie można e, pościć, czy nie można być fit z Panem Bogiem. Że właśnie cały, cały pit polega na tym, żeby czerpać Go w całości, w obfitości, bo taki nam się daje.
Z miłością.
Z miłością. Jeszcze przed nami uwielbienie dzisiaj, więc do dwudziestej drugiej będziemy tutaj uwielbiać e, wspólnotowo e, z nowymi też osobami, które przyjechały i radować się też wspólną obecnością.
A całe rekolekcje będą się jeszcze rozwijać aż do soboty włącznie. Będzie na pewno ciekawie.
Do usłyszenia.